Witam w kolejnym odcinku Opowieści Dziwnej Treści. Dzisiejszy odcinek jest troszkę inny, ponieważ jeśli uważnie słuchaliście odcinków i tego, co tam mówię, to mogliście zauważyć, że bardzo dużo powtarzam słowo ale. Dzisiejszy odcinek jest kompilacją każdego momentu, kiedy powiedziałem ale, z licznikiem w prawym górnym rogu. Ale przejdźmy już do odcinka. Ale, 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 dużo tych ale. Ale cóż, to już koniec. Pozdrawiam.